Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy medytację Gotowy do akcji. Ta medytacja ma na celu nas uspokoić i zebrać w nas naszą energię wtedy, kiedy coś nas zdenerwowało, rozbiło, szczególnie kiedy coś robisz, jesteś w działaniu i przyszła jakaś niespodziewana sytuacja, która cię rozstroiła, zagniewała, przerwij wtedy to działanie i zrób tą krótką medytację i ona właśnie pozwoli ci się wyciszyć, uspokoić i zebrać z powrotem twoją energię i ją właściwie ukierunkować w taki sposób, w jaki chcesz. I zaczniemy od zestrojenia się mantrą. Złóż dłonie w mudrze modlitewnej, przyłóż do klatki piersiowej, zamknij oczy. Rozpoczniemy mantrą Ong Namo Guru Dev Namo. Zaśpiewamy ją trzy razy. Plecy wyprostowane, czubek głowy do sufitu i weź wdech do mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. I weź wdech, wstrzymaj powietrze i wydech, rozluźnij. W tej medytacji dłonie pozostają w mudrze modlitewnej, ułożone na klatce piersiowej, oczy będą zamknięte, skierowane na punkt między, między brwiami i nasz wdech będzie podzielony na cztery. To będzie takie podziel wdech na cztery i kiedy go weźmiesz, wstrzymaj na chwilę, na kilka sekund, dosłownie na moment i wydech również podziel na cztery, czyli i po wydechu również wstrzymujesz na chwilę i kolejny wdech podzielony na cztery sekwencje. Cztery sekwencje na wdechu, wstrzymanie na chwilę, na kilka sekund dosłownie i wydech również na cztery sekwencje i ponowne chwilowe wstrzymanie. I tak będziemy kontynuować. Ja będę mierzyć czas. Przygotuj się do pozycji, zamknij oczy, punkt uwagi i wzroku skupiony między brwiami i rozpocznij.
I weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze, zaciśnij mięśnie dna miednicy, przyciągnij pępek do kręgosłupa i unoś energię od podstawy kręgosłupa ku górze. Wytrzymaj tak chwilkę, wytrzymaj jeszcze trochę, jeszcze chwilę i wydech, rozluźnij. Odłóż dłonie swobodnie na kolana, pozostań przez chwilę z zamkniętymi oczami. Jeżeli chcesz, możesz położyć się na dwie minuty, rozluźnić się, zrelaksować. A jeżeli nie, to pozostań w pozycji łatwej. Głęboko oddychaj i obserwuj, czy coś się zmieniło. I zakończymy mantrą Sat Nam. Długie sat, krótkie nam. Weź wdech do mantry. Sat Nam. I dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę. Spróbuj wykonać tą medytację za każdym razem, kiedy coś wytrąci Cię z równowagi, a kiedy potrzebujesz dłuższego wyciszenia, bo masz trudny okres, spróbuj wykonywać ją przez czterdzieści dni. Sprawdź, czy coś się zmieni, sprawdź, jak się będziesz po niej czuł i podziel się ze mną w komentarzu. Zapraszam do kolejnej praktyki.